W samym sercu malowniczej krainy, gdzie rzeka wiła się niczym srebrzysta wstążka, a lasy szumiały tajemniczymi opowieściami, leżało miasteczko o nazwie Dębowa Dolina. Wśród urokliwych domków z czerwonej cegły i pachnących ogródków stał niewielki, ale dumny budynek remizy strażackiej. To właśnie tam, w cieniu rozłożystego dębu, Wojtek spędzał większość swojego dzieciństwa. Fascynacja Wojtka strażą pożarną zaczęła się niewinnie, od podglądania starszych chłopców ćwiczących na placu przed remizą. Zachwycał się błyszczącymi hełmami, czerwonymi wozami bojowymi i opowieściami o bohaterskich akcjach ratunkowych. W jego wyobraźni strażacy byli niczym rycerze z bajek, walczący z ognistym smokiem i ratujący ludzi z opresji. Marzenie o zostaniu strażakiem rosło w sercu Wojtka z każdym dniem. Kolekcjonował zdjęcia wozów strażackich, wycinał artykuły z gazet, a wieczorami, tuląc się do pluszowego misia, snuł opowieści o własnych bohaterskich czynach. Nawet jego pokój zamienił się w miniaturową remizę z narysowanymi na ścianach wozami i strażakami z plasteliny. Rodzice Wojtka, widząc jego zapał, postanowili go wspierać. Zapisali go do młodzieżowej drużyny pożarniczej, gdzie chłopiec mógł poznać tajniki strażackiego fachu. Wojtek z zapałem uczestniczył w zajęciach, ucząc się zasad bezpieczeństwa przeciwpożarowego, obsługi sprzętu i udzielania pierwszej pomocy. Szybko zdobywał nową wiedzę i umiejętności, wyróżniając się zarówno sprawnością fizyczną, jak i bystrością umysłu. W drużynie pożarniczej Wojtek poznał wielu przyjaciół, którzy podzielili jego pasję. Razem ćwiczyli rozwijanie węży, gaszenie symulowanych pożarów i ratowanie poszkodowanych z zadymionych pomieszczeń. Wojtek odkrył, że bycie strażakiem to nie tylko przygoda, ale przede wszystkim ciężka praca, wymagająca odwagi, dyscypliny i umiejętności współpracy w zespole. Dni mijały, a Wojtek z niecierpliwością czekał na swój pierwszy prawdziwy alarm. W końcu nadeszła ta chwila. W środku nocy rozległ się głośny dźwięk syreny, który wybudził Wojtka z głębokiego snu. Chłopiec zerwał się z łóżka, serce waliło mu jak młot. Szybko ubrał mundur, wskoczył na rower i popędził w stronę remizy. Na miejscu zastał już swoich kolegów z drużyny, gorączkowo przygotowujących się do wyjazdu. Okazało się, że w pobliskim lesie wybuchł pożar. Wojtek, choć odczuwał lekki strach, czuł też ekscytację i dumę, że może wziąć udział w prawdziwej akcji ratunkowej. Wóz strażacki z wyciem syren pomknął w stronę lasu. Na miejscu panował chaos. Ogień rozprzestrzeniał się z przerażającą szybkością, a gęsty dym utrudniał akcję gaśniczą. Strażacy natychmiast przystąpili do działania, rozciągając węże i kierując strumienie wody na płomienie. Wojtek, pod opieką doświadczonego strażaka, pomagał w noszeniu sprzętu i zabezpieczaniu terenu.
Akcja trwała wiele godzin, strażacy walczyli z żywiołem z niesamowitą odwagą i determinacją. W końcu udało się opanować pożar, choć las poniósł znaczne straty. Wojtek, wyczerpany, ale szczęśliwy, wrócił do domu o świcie. Po raz pierwszy w życiu poczuł, jak wielką satysfakcję daje niesienie pomocy innym i ratowanie życia. To doświadczenie jeszcze bardziej utwierdziło Wojtka w przekonaniu, że wybrał właściwą drogę. Z całych sił angażował się w działalność drużyny pożarniczej, uczestnicząc w kolejnych akcjach i szkoleniach. Z czasem stał się jednym z najlepszych młodych strażaków w regionie, wzorem do naśladowania dla młodszych kolegów. Lata mijały, a Wojtek dorastał. Po ukończeniu szkoły zdał egzaminy do Państwowej Straży Pożarnej i spełnił swoje marzenie z dzieciństwa. Został zawodowym strażakiem, gotowym nieść pomoc ludziom w każdej sytuacji. Jego historia stała się inspiracją dla wielu młodych ludzi, którzy tak jak on zapragnęli służyć społeczeństwu i ratować życie. Lata służby w Państwowej Straży Pożarnej mijały Wojtkowi jak z bicza strzelił. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, nowe niebezpieczeństwa, ale i ogromną satysfakcję z dobrze wykonanej pracy. Wojtek nie był już tym samym nieśmiałym chłopcem, który z podziwem patrzył na strażaków. Stał się doświadczonym i odważnym mężczyzną, szanowanym przez kolegów i uwielbianym przez mieszkańców miasteczka. Wojtek brał udział w niezliczonych akcjach ratunkowych. Gasił pożary domów i lasów, ratował ludzi uwięzionych w wypadkach samochodowych, pomagał zwierzętom w potrzebie, a nawet zdejmował koty z drzew, bo i takie wezwania się zdarzały. Każda akcja była inna, każda wymagała szybkiego myślenia i sprawnego działania. Wojtek nauczył się panować nad stresem, działać pod presją czasu i ufać swoim umiejętnościom oraz intuicji. Z czasem, dzięki